Dzień dobry, moi kochani. Krajobraz Pojezierza Mazurskiego to temat dzisiejszej lekcji, ale my przypomnijmy sobie, że na południe od pasa pobrzeży znajduje się pas Pojezierzy. W pasie Pojezierzy mamy Pojezierze Pomorskie, Pojezierze Wielkopolskie i Pojezierze Mazurskie. My dzisiaj zajmiemy się właśnie tym oto Pojezierzem Mazurskim jako przedstawicielem pasa Pojezierzy. I teraz, moi kochani, co to są pojezierza? Pojezierza to obszar, na którym znajduje się dużo jezior. Największe jeziora znajdują się właśnie na naszym Pojezierzu Mazurskim. Największe w Polsce to jezioro Śniardwy, ale również wielkie to jezioro Mamry. Natomiast musicie wiedzieć, że najwięcej jezior jest na Pojezierzu Pomorskim. Moi kochani, jeziora. No, warto byłoby powiedzieć i zastanowić się, jak te jeziora powstały. Stworzył je lądolód. Hmm. Lądolód. A co to jest? Nasza Polska przykryta była kiedyś grubą pokrywą lodu. I ta gruba pokrywa lodu to był lądolód. I teraz jak ona powstała? Moi kochani, wyobraźmy sobie, że klimat się bardzo ochłodził i pada śnieg. Pada, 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 pada śnieg, napadało tyle śniegu. Ale ten śnieg nie topnieje. Co się stanie, kiedy na tyle śniegu napada tyle śniegu? To pierwsze tyle śniegu nam się zgniecie. No więc znowu mamy śnieg i znowu pada śnieg. I co się dzieje? Proszę Państwa, śnieg pod wpływem swojego ciężaru, bo jego pada coraz więcej, zgniata ten śnieg, który ma, który jest najbardziej na spodzie. Mówiąc inaczej, ten, ten im niżej, tym ma bardziej pochlapane, bo jest bardziej sprasowany. Ale o co chodzi? W wyniku takiego sprasowywania się śniegu, on zamienia się powolutku w lód lodowcowy. Każdy z Was doskonale wie, że kiedy wracając ze szkoły, bawiąc się śniegową kulką zimą, e, początkowo ona jest fajna i puchata, ale kiedy my idziemy, gadamy z kumplami i się nią bawimy, to ona jest całkiem twarda. Proszę Państwa, ja bym taką kulką w głowę absolutnie nie chciała dostać, kiedy Wy już się nią trochę bawiliście. No właśnie, Wy mm, tą śnieżynkę zamieniliście w grudkę twardego lodu. I w dużym uproszczeniu tak właśnie powstaje lód lodowcowy, kiedy ten śnieg pod wpływem własnego ciężaru się coraz bardziej zgniata, sprasowuje i mamy pokrywę lodową. I teraz, moi kochani, kiedy taka pokrywa lodowa przesuwa się po naszej Polsce, to ona robi dwie rzeczy. Po pierwsze, zabiera materiał różny, czyli i kamienie, i głazy, i, i kamyczki, i żwirki, i piaski, czyli ten przemieszczający się lód zabiera ze sobą różny materiał, który się w niego wtapia, czyli co my musimy wiedzieć? To nie tylko lód się przemieszcza po Polsce, ale lód z różnym kamieniem, z różnym materiałem skalnym, drobnym i grubym, czyli możemy sobie wyobrazić, że to jest taki przesuwający się papier ścierny. No bo jeżeli ten lód ma w sobie kamienie i te kamienie idą po dnie, po podłożu naszego kraju, to je rysują, ścierają, a więc uwaga, lodowiec na pewno niszczył naszą rzeźbę terenu.
Czyli miał tak zwaną działalność erozyjną. Ale uwaga, kiedy on zaczynał się topić, bo klimat się ocieplił, to te materiały skalne, które w nim były, wypadały z niego, a więc y, lodowiec gdzieś zabrał, w innym miejscu się przeniósł, potem się stopił i to, co w nim było, plum, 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 pozostawało. A więc również ten lądolód, który był, budował nam, y, y, tworzył nam nową rzeźbę, a więc tak naprawdę mamy działalność niszczącą w wyniku zdzierania, rysowania, pogłębiania, ale również działalność budującą w wyniku zostawiania materiału, który w tym lądolodzie był. I proszę Państwa, jeżeli przyjrzymy się rzeźbie Pojezierzy, no to jest tam dużo jezior. I teraz jak do tego doszło? No właśnie, lądolód zrobił potężną ilość różnych dziur. Dalej zostawił materiał, kiedy się stopił. Ten materiał był nierówny, były obszary głębsze i wyższe, a więc w tych najniższych miejscach woda z topniejącego lądolodu została uwięziona i powstały nam jeziora. Tam, gdzie było wyżej, powstały pagórki. A więc jeżeli jesteśmy na obszarze Pojezierzy, a teraz mówimy o Pojezierzu Mazurskim, to krajobraz jest malowniczy. Mamy pagórki i obniżenia terenu, w których są jeziora, czyli mamy pagórki, jeziora, pagórki porośnięte lasami, więc jest po prostu pięknie. Czy takie widoki nie są piękne? Właśnie, dlatego, proszę Państwa, Mazury nazywamy krainą Wielkich Jezior Mazurskich. Tutaj powiedzieliśmy, są największe jeziora, ale nie najwięcej. Jest bardzo dużo lasów i takie duże powierzchnie leśne, moi kochani, nazywamy puszczami. No i teraz tak, mamy jeziora, mamy lasy, mamy tereny podmokłe. No kochani, to są warunki idealne chociażby dla ptactwa wodnego. I na terenie Mazur jest bardzo dużo ptaków. Na przykład żurawie, które macie pokazane w podręczniku. Żurawie i raj dla tych, którzy ptaki obserwować lubią. Idziemy dalej. Dużo pięknych roślin, zwierząt, ale urozmaicona rzeźba, czyli pagórki, jeziora, lasy. Czy to nie są tereny, w których my byśmy bardzo chętnie powypoczywali? Tak, czyli uwaga, mieszkańcy Mazur mogą żyć z turystyki. Co turyści mogą tam robić? Skoro mamy jeziora, skoro mamy rzeki, bardzo często jeziora po- połączone są kanałami, to znaczy człowiek sztucznie wybudował y, rowy, w które wlała się woda i połączyła ze sobą różne zbiorniki, po to, żeby można było żeglować. Czyli, proszę Państwa, ludzie jadą na Mazury, żeby pływać na łajbach. Co dalej? Kajaki, proszę Państwa. Niektórzy jadą, żeby łowić ryby. Inni jadą, żeby obserwować ptaki, których tam jest bardzo, bardzo dużo, a inni jadą, żeby w pięknych okolicznościach przyrody po prostu wypoczywać. No, trzeba pamiętać o komarach, których te, tam może rzeczywiście być więcej, ale z tym umiemy sobie, sobie radzić. Natomiast to, że ta rzeźba terenu jest urozmaicona, to proszę Państwa, powstają zimą tam trasy narciarskie, narciarstwo biegowe, możemy na biegówkach śmigać, czy nawet narciarstwo Moi kochani, zjazdowe. Mamy tutaj zdjęcie ośrodka narciarskiego, piękna góra koło Gołdapi. A więc, moi kochani, na pewno w takich okolicznościach przyrody będzie można uprawiać różną turystykę, to już sobie powiedzieliśmy. Ale czy są tam zabytki? No pewnie, że tak są. Stolicą, proszę Państwa, krainy, o której mówimy, jest Olsztyn. To właśnie miasto na Warmii ma wiele zabytków, między innymi zamek, w którym mieszkał Mikołaj Kopernik i pracował. W Świętej Lipce mamy sanktuarium, jest to miejsce kultu Matki Bożej, czyli pielgrzymi, którzy czczą Matkę Boską, tam sobie jeżdżą, tak, na pielgrzymki. W Reszlu jest piękny zamek i warownia, gdzie teraz jest i muzeum, i hotel. Święta Lipka i zamek w Reszlu. Czyli tych atrakcji na Mazurach jest bardzo dużo. Krutynia to rzeka, która jest spokojna, ma malownicze krajobrazy, przepływa przez piękny obszar, a ponieważ jest spokojna, to bardzo popularne jest tam kajakarstwo i można, możecie kajakować z rodzicami nawet Wy, bo raczej jeżeli będziecie ostrożni, to krzywda Wam się nie stanie. Moi kochani, musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli przyjeżdża duży, dużo turystów, to musimy wiedzieć, że ci turyści mogą przyczynić się do niestety degradacji środowiska. Co to znaczy? Przyjeżdżają, hałasują, płoszą zwierzęta, produkują śmieci, zostawiają te śmieci tam, gdzie ich nie powinni zostawiać. Więc my, jako właśnie ci turyści, którzy jadą na taki piękny obszar, pamiętajmy o tym, że jesteśmy zobowiązani, żeby o niego dbać. Czyli po pierwsze nie produkować niepotrzebnych śmieci, nie brać niepotrzebnych reklamówek w sklepie, jeżeli naprawdę jesteśmy w stanie tą butelkę nieść w ręce. Po drugie pamiętać, żeby nie hałasować, nie płoszyć zwierząt, bo jesteśmy tam gośćmi i fajnie byłoby te zwierzęta zobaczyć, więc jeżeli będziemy cicho, to możliwe, że gdzieś tam uda nam się podpatrzeć jakieś fajne zwierzątko. Zachowujmy się tak, jakbyśmy przyszli w gości i jak na prawdziwych gości przystało, bądźmy dobrze wychowani i dbajmy o środowisko. A pamiętajmy, że możemy zacząć od samych siebie, od nas, młodych ludzi, czyli chociażby nie krzyczeć, nie hałasować, nie rzucać śmieci tam, gdzie ich nie powinno być i starać się tych śmieci po prostu produkować jak najmniej. Dziękuję. Do następnej lekcji. Pozdrawiam Was serdecznie.